Uuu. A. Uff. Witajcie, niech ja sobie teraz policzę, żebym się nie pomylił. Tak, dzisiaj jest dwudziesty czwarty dzień mojego morsowania, mojego codziennego wchodzenia do beczki z wodą. dwudziesty czwarty ze stu, także już prawie, prawie jedna czwarta za mną. Dzisiaj jest bardzo ciepło, temperatura powietrza jest dziewięć stopni i temperatura wody, o dziwo, jeszcze zerknę, żebym się nie pomylił, sześć stopni. Także woda się nagrzała, można powiedzieć. Tak ciepła woda to była tylko raz w tej beczce. Podczas mojego pierwszego kąpania, jeszcze przed, przed moim wyzwaniem, gdzie robiłem sobie taką próbę wchodzenia do wody, to wtedy woda miała siedem stopni, a potem to już była taka, no bliżej, bliżej zera. Także dzisiaj jest bardzo ciepło, wiatr dalej dmucha. Teraz akurat zrobiło się takie okienko, powiedzmy, troszeczkę mniejsze te podmuchy są, ale momentami strasznie wieje, w nocy strasznie wiało. Tak samo cały wczorajszy dzień był bardzo deszczowy. Te moje wczorajsze morsowanie takie z rana to jeszcze, jeszcze natrafiłem na takie w miarę okienko pogodowe, gdzie ten wiatr nie był zbyt duży. Potem zaczęło troszeczkę mocniej dmuchać. Uff. Minuta czterdzieści. Ja dalej będę pilnował tego czasu, żeby nie przeholować. Tak, żeby zawsze wychodziło około dwóch minut. Dwie minuty z hakiem, powiedzmy. Wczoraj tak szybko wyszedłem, ale mimo tego, że wydawało się, że jest krótko, to i tak uzbierało się niecałe dwie minuty w wodzie. Oh. Uff, dwie minuty pięć sekund. No powinienem wychodzić. <laughs> Tylko mi się nie chce.
No dobra, wychodzę. Dziękuję Wam za uwagę, dziękuję Wam za dzisiejsze morsowanie i zapraszam na jutro. Jutro to będzie moje dwudzieste piąte wyjście do beczki z zimną wodą. Do zobaczenia. Dwie i pół minuty.